Stało się. Uderzymy. Jutro się zacznie. Walka o wolność. Zwyciężymy. Musimy. Wszyscy już gotowi. Ja, Franek, Zygmunt, Zapałka, Maria i Zosia. I Warszawa. Warszawa też jest gotowa. To już tylko parę godzin. Będziemy wolni. Zajęliśmy Powiśle, Żoliborz, Śródmieście, Wolę i Stare Miasto. Wszyscy żyjemy. Trzymamy się blisko. Jest ciężko, ale to nie potrwa już długo. Pojawia się jednak strach przed jutrem. Zapałka i Franek nie żyją. Stare Miasto znowu w rękach Niemców. Nadzieja nie umiera. Wciąż mamy szansę. Lecz pomoc nie nadchodzi. Mokotów upada. Marię znaleźli. Nagą, zbrukaną. Martwą. Niemieckie bestie za to zapłacą. Zosia przyszła do mnie z rana. Chce się pobrać. Już po powstaniu teraz nas wymordują, co do jednego. Tam, w niebie, ona chce być ze mną, a ja chcę być z nią. Wieczorem byliśmy już małżeństwem.
Wciąż kocham cię. Powróci tamten letni czas. Zabierz mnie, Odszyję blask sierpniowych barw. Zabierz. Będziemy razem dalej iść.
Zabierz mnie, by miasto nie przestało żyć.
To już oficjalne. Powstanie upadło. Powinniśmy to wygrać. Dlaczego aż tyle ofiar? Dlaczego aż tyle martwych leży na ulicach? Dlaczego Franek, Maria, Tadeusz i Zapałka nie żyją? Dlaczego my żyjemy? Po co to było? Walczyliśmy o honor, powiadają. Ale za jaką cenę?
Wciąż kocham cię. Wciąż kocham cię. Uciekniemy tam daleko i nas nigdy nic nie rozłączy. Tylko ty i ja.